Witajcie, moi kochani, a dzisiaj odcineczek z aktualizacji. Jak widzicie, u mnie na razie nie mogę zaktualizować gry, ale właśnie tutaj mamy kolejne wieści z Jorviku, 9 października, pora na pierwszy tydzień święta Halloween, także już za chwilę będę mogła wejść. Natomiast teraz mam coś takiego, że daj nam tym koniom odpocząć i nie mogę wejść do gry. No, to ja zaraz wrócę po prostu, kiedy to mi po prostu zniknie. Okej, właśnie już mi się gra zaktualizowała i jak widzicie, mamy to żyje, także właśnie wchodzę do gry, będę się logować. No i co? Zapraszam do odcineczka. Ja już sobie jadę do stajni, muszę sobie zmienić konia, bo na razie mam jeszcze pozostałego konia z zabawy. Ale też ciekawi mnie to, czy SSO dodało coś do stajni. No nie wiem, wchodzimy. O kurde, bele, co to się stało? Ej, co jest? SSO, nie spodziewałam się. Jezu! Ej, ale w tamtym roku jakby nic nie było. Jakby, ja wiem, że moja stajnia jest brzydka, bo ja nie mam Star Coins, w sensie mam Star Coins, jak widzicie, 903, ale nie chce mi się wydawać. Ale jakby wow. Dobra, nie przedłużając, jadę do twierdzy galopującego, nie ma co siedzieć w stajni, chcę zobaczyć to. No, nawet git jest ten ficik, nie jest jakiś piękny, nie jest zły. Dobra, ogólnie wam się szczerze przyznam. To jest mój jedyny outfit halloweenowy, a jakby co to ten kotek to jest z poprzedniego roku Halloweenu. No dobra, <clears throat> wchodzimy. O Jezu, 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 Jezu. Bo jakby ja się mega, mega się stresuję. Dobra, wchodzimy. Jezu, Boże, ten portal w ogóle jest mega ładnie ozdobiony. Wchodzimy? Boże, ja to pamiętam. Ja to pamiętam po prostu z zeszłego roku. Jestem w twierdzy. Wow. Ja nie wiem, co to się w sumie zmieniło. Bo jest wszystko to samo, ale wow. A to co? Boże, ja się cieszę. <clears throat> Ja weszłam do tej aktualizacji najszybciej jak mogłam. Wow. Twierdzy galopującego. Ja już nie mogę się doczekać, aż zrobię wszystkie zadanka.
Ogólnie jestem mega podekscytowana. Tutaj widzę ducha Kasper. No, mam dla nas zadanie o nazwie Plac Zabaw Galopującego. No dziwne. I tutaj dostajemy 5 PD. Okej, to trzeba chyba więcej przeklikać niż czytać. No. I pewnie tam będzie jeszcze jakieś zadanie z oprowadzenia po twierdzy. Tak, rozejrzenia się po twierdzy, jak widzę. Ale jest za 5 żetonów, to nie tak źle. Sobie tak na szybko jeszcze pooglądam koniki. Ej, tego pierwszego dzikuska widziałam, a tego drugiego nie, tego niebieskiego. Powiem wam, że ładne są te konie halloweenowe, w sensie ja się do nich nie przyzwyczaiłam, bo no po prostu w Halloween nie miałam Star Coins ostatniej. To są chyba fiordy? Tak, to są fiordy. Tak, to są fiordy, ale mi się tak średnio podobają. To są chyba w ogóle jeszcze stare. O, i tutaj mamy lawernę. Ja lawernę chyba kupię, bo mi się bardzo lawerna podoba. A i tutaj są te nowe konie, które ostatnio były w zeszłym roku. Też pewnie któregoś kupię. Właśnie ten Tennessee Walker mi się bardziej podoba niż od tego kucyka, no bo on po prostu ruchu specjalnego nie ma i to jest niefajne.
Dobra, zostawiamy te koniki.
W ogóle znalazłam okruch duszy, fajnie. Dobra, <laughs> ale żeby już was więcej nie zanudzać, po prostu ja już sobie pojadę bez nagrywania. Dobra, jedziemy teraz do kotła robić miksturki. To są jedne rzeczy z moich ulubionych właśnie w Halloweenie. Także będę teraz jechać zbierać rzeczy. Właśnie ja często w poszukiwaniu jaj pajęczych objeżdżam sobie całą twierdzę galopującego. Tutaj zwykle są te jaja pajęcze. No i jak widzicie, ja sobie znalazłam takie. Kolejnym miejscem jest stajnia. Tam może być albo tutaj właśnie w stajni, może być również tutaj za stajnią, chociaż akurat nie ma, dziwne. Tak. I często właśnie jest maść ducha przy udręczonym. Dużo ludzi pytało się, gdzie jest mech. Jest on właśnie przy barierze, czy tym czymś, co można to nazwać. No i także dla nowych graczy z kociołka wyskakują nam różne rzeczy. Ja na przykład poza nagraniami dostałam czaprak. Dobra, wrzucamy miksturki i ja nic nie dostałam w tym momencie. Chyba.
Nieważne, idziemy zobaczyć sklepy. W tej wymianie jest... Uuu, ładny mega sprzęt, podoba mi się. Ten zestaw Wednesday z zeszłego roku. Boże, jaka była faza na Wednesday wtedy. Moja koleżanka właśnie na Halloween przebrała się za Wednesday w zeszłym roku. Dobra, jakby to było wyznanie wiary. Dobra, robimy wyścig bezgłowego jeźdźca. Dobra, już skończyłam. Ja teraz idę do dyniek, bo jeszcze kabaczków nie robiłam. To jest mój pierwszy raz robienie kabaczków. Po prostu nigdy wcześniej nie miałam odblokowanej Doliny Złotych Wzgórz. Dobra, włażę przez ten portal i zobaczymy, jak mi się uda. Ej, Jasper ma minę jak skisła dynia. Dobra, ja za bardzo nie wiem, co ja mam robić na razie. Dobra, zobaczę sobie, które zadanie w ogóle od Jaspera mam. O, to. Dobra, jednak się pomyliłam. To jest to zadanie i zacznę robić kabaczki. Jak widzę, to trzeba je chyba złapać, coś takiego. O Boże! Jezu, tego się nie spodziewałam! Tego się nie spodziewałam. Boże. Dobra, teraz chyba trzeba szukać tych kabaczków. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, gdzie mam szukać tych dyniek. Sobie na razie to chyba przeczytam. No nie wiem, jeszcze raz sobie spróbuję to zrobić. Dobra, jakby teraz spróbuję do niej podejść, żeby mnie nie zaskoczyła. Jezu! Uf, mam jednego, też trzeba szukać jeszcze tylko drugiego. Dobra, widzę drugiego. No i czy ktoś mi powie, gdzie jest ten trzeci? Dobra, jest trzeci. I teraz gdzie mam dać te kabaczki? Bo ja nie wiem. I teraz nie rozumiem, czy ja te kabaczki mam w inwentarzu, czy co nie mam.
Dobra, pójdź z nimi do twierdzy galopującego.
A few moments later.
Dobra, obejrzałam tutorial na te dynki i już skapiłam. Po prostu trzeba je pozbierać, a potem kliknąć na tą dynię. A ja nie kliknęłam. <clears throat> Tak, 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 udało mi się wreszcie! Gdzie mogę wrócić do twierdzy galopującego? I nie będę już robić po prostu innych zadanek, bo mi się fizycznie nie chce. No, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że odcineczek z aktualizacją Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie takich więcej, na przykład zimowych wioski. I do zobaczenia, bye!